Jestem w teamie C N R-u, ale aczkolwiek chłopaki się nic nie odzywają.
Siema.
Cześć.
Co u ciebie słychać?
A siedzę, streama stary prowadzę.
Aha.
Ja widzę, że ja tak widzę po ciebie, że ty jakimś magikiem jesteś.
Że co?
Że magikiem jesteś. Już widzę, że tak ręce jakbyś do kart miał.
Aha, gramy w pokera?
Nie, no ja nie gram w pokera.
Ej, a wiesz co? Słyszałem, że się na tym, na Jędrzewie z ciebie śmieją.
Tak?
No.
No i dobrze, niech się śmieją.
Nie boli cię to?
Nie, ja mam na nich wyjebane.
No i dobrze.
I co?
To mniej.
Mają, mają ból dupy, bo co, zarobią pieniądze? Że streamuję od donatorów?
No.
Przecież nikt im nic nie broni, słuchaj.
Nie, ja słyszałem.
Ja to jestem nie ze względu na pieniądze, tylko jestem ze względu na to, że dla ludzi.
Co? Wszystko dla, wszystko dla rodziny.
Coś siedzę, pogadać mogę.
No i dobrze.
Także wiesz. Siedzę sobie, gadam sobie z ludźmi i tyle.
No i dobrze. Słyszę, śmieję się w reju, że, że pieniądze masz od starego, że jesteś bananem. Że ci stary kupił B M K.
Słuchaj, no jak nie, niech idą do pracy, niech zarabiają, to też będzie ich na nich stać. Dobra, Kac, dobra Kacper, ja lecę.
No i dobrze.
Trzymaj się.
Pa.
<laughs> Dzięki Serek, ale go zatkaliśmy. Dzięki Serek.